Huta Łabędy, wchodząca w skład grupy kapitałowej Węglokoks S A. Działając nieprzerwanie od tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku, huta produkuje i sprzedaje wyroby stalowe. W ciągu swej sto siedemdziesięciopięcioletniej działalności osiągnęła pozycję jednego z najbardziej znanych i cenionych dostawców produktów i usług hutniczych, w szczególności dla górnictwa, budownictwa czy ciepłownictwa.
Wszystko zaczęło się od pięciu małych walcowni, napędzanych silnikami parowymi. Dziś huta to wydział walcowni, będący najstarszą częścią zakładu, produkujący kształtowniki typu V, kształtownik J, K O, uniwersalna stopnica górnicza, dwuteownik, ceownik, kształtowniki łebkowe H P. Pięć giętarek pozwala na produkcję szerokiej gamy obudów chodnikowych, zarówno opracowanych przy współpracy z Głównym Instytutem Górnictwa oraz Instytutem Metalurgii Żelaza w Gliwicach, jak i obudów dla indywidualnych potrzeb naszych odbiorców. Tuż za mną znajduje się Wydział Jarzm, produkujący strzemiona dwujarzmowe S D, S D O, kabłąkowe, będące nieodzownym elementem oferowanych typoszeregów. Wydział ten zajmuje się również produkcją stojaków ciernych S V oraz innych akcesoriów górniczych. Wśród najnowszych hal produkcyjnych wyróżnić można Wydział Kształtowników formowanych na zimno, którego zadaniem jest produkcja kwadratowych bądź prostokątnych profili zamkniętych z blachy. Produkcja kształtowników zaczyna się od blach w kręgach, które po przejściu procesu cięcia są formowane w odpowiedni kształt. Materiał ten jest wykorzystywany w różnych dziedzinach naszego życia. Używa się go do budowy obiektów przemysłowych, hal, mostów, kolei linowych, masztów, słupów i innych konstrukcji. Poza profilami zamkniętymi wytwarzamy na najnowocześniejszej linii w Europie rury stalowe ze szwem, zgrzewane prądami wysokiej częstotliwości. Nasza linia jest w pełni zautomatyzowana i gwarantuje wykonanie rur według światowych standardów, a jej produkty mają zastosowanie w wielu dziedzinach gospodarki, takich jak przemysł wydobywczy, przesył mediów palnych, ciepłownictwo, transport gorącej wody czy pary. Jednym z naszych produktów łączących produkcję górniczą oraz pozagórniczą jest rura kołnierzowa. Nasze produkty nie są dziełem przypadku, bo kontroli podlega zarówno materiał wejściowy, jak i produkt końcowy. Wyroby, zanim będą sklasyfikowane jako dobre do sprzedaży, przechodzą szereg procesów i badań kontrolno-pomiarowych wykonywanych przez certyfikowany i doświadczony personel. Kontrolowane są wymiary, powierzchnia, sprawdzane są własności mechaniczne produkowanych wyrobów stalowych. Nasze laboratorium prowadzi szereg badań nieniszczących, badania wizualne, penetracyjne, magnetyczno-proszkowe, ultradźwiękowe i wiroprądowe i badań niszczących, próba rozciągania, próba udarnościowa oraz pomiary twardości i analizy składu chemicznego. Laboratorium posiada świadectwo uznania wydane przez Urząd Dozoru Technicznego. Huta Łabędy S A posiada dwa systemy zarządzania jakością. Pierwszy system certyfikowany jest przez jednostkę T I V Nord na normę P N E N I S O dziewięć tysięcy jeden.
a drugi certyfikowany przez A P I na normę A P I Q jeden. Nasze produkty certyfikowane są na znak bezpieczeństwa B oraz znak C E. Cieszą się uznaniem towarzystw okrętowych Lloyd's Register I D N V, G L oraz A P I.
Wytwarzane w Hucie Łabędy produkty lokujemy na rynku krajowym oraz na rynkach zagranicznych. Produkty te cechuje wysoka jakość oraz nowoczesne gatunki stali. To koło napędowe naszej spółki. To tu od lat budujemy przyszłość.
Na to, co przed nami, patrzymy z dużym optymizmem, angażując się w różnego rodzaju przedsięwzięcia na rzecz otoczenia. Wspieramy organizacje lokalne, programy dla dzieci i młodzieży, a także prowadzimy działania inwestycyjne i rozwojowe. W swoich działaniach uwzględniamy interesy społeczne, aspekty środowiskowe oraz relacje z różnymi grupami interesariuszy, w szczególności z pracownikami. Bycie społecznie odpowiedzialnym oznacza dla nas inwestowanie w zasoby ludzkie, w ochronę środowiska, relacje z otoczeniem firmy, co przyczynia się do wzrostu konkurencyjności przedsiębiorstwa i kształtowania warunków dla zrównoważonego rozwoju społecznego i ekonomicznego.